Dobry lot. Lot dzisiaj z miejscowości Wolfsburg. 720 km. Lot przełożony z soboty na niedzielę, z niedzieli na poniedziałek. Myślę, że dobra decyzja z tego co widzimy. To na razie pogoda jest całkiem przyjemna. Wiatr od zachodu lekko zawiewa, natomiast no widzimy, przypieka dosyć mocne słońce wreszcie po tylu dniach takich ponurych, ale to powoduje, że się robi bardzo burzowo i na pewno na trasie burze mogą się pojawić. Przychodzą alerty, cały czas przychodzą alerty o niebezpieczeństwie. W tym tygodniu też było powiat bocheński, brzeski, okolice Tarnowa uszkodzone przez nawałnicę i ta pogoda taka niestabilna ciągle się utrzymuje. Zdążymy, jest pierwszy z Niemiec. Odbił się, odbił się, ale przyładował z góry. Ale nie seryjny.
Te się wystraszyły, co nie?
No, te się wystraszyły, tak. No witam bardzo serdecznie. Zaczynamy transmisję z przylotu gołąbków z Niemiec, miejscowości Wolfsburg, 720 km. Jak zawsze przy takim wyczekiwaniu gołąbki zaskoczyły, wystartowały o godzinie 5:45. Co mogę powiedzieć, lot przełożony z soboty na niedzielę, z niedzieli na poniedziałek, no ale dzisiaj, jak widzicie, godzina jest 14:41 i pogoda jest fajna, chociaż tam widać, że coś jest burzowo na zachodzie. Potem kamerzysta może złapie albo od razu, żeby widać, takie chmurki idą jakby po deszczu, ale fajnie, jest pierwszy gołąb. Mam chyba z 15 kibiców, którym muszę dać informację, że gołąbki się pojawiły, więc za chwilę im podamy. Zapraszamy do oglądania transmisji z przylotu gołąbków z miejscowości Wolfsburg na dystansie 720 km. Dobry lot. Potem może coś powiem o tych lotach przekładanych, bo tam dyskusja była, jedni chcą przekładać, inni nie chcą przekładać, ale na razie skupmy się na przylocie gołębi. Jest drugi gołąbek. O, elegancko. Usiadł z dołu. Nie? Także w kierunku gołąb pierwszego nie widzieliśmy, jak przyleciał, ale patrzymy. Jest drugi, ale przerwa dosyć duża, bo tamten był 41, a teraz jest, nie widzę, bo mi się tu coś wyświetla. Gałęźniak Nowy Sącz, czy macie gołębie? To teraz nie odpowiemy. 58, no to przerwa, około 20 minut. Tomek, jest na wlocie, przeleciał, od wschodu już się wracał gołąb. Seryjny samiec. Jeden był w serii i drugi. Idą tam, widzisz?
I ten gołąb. Dwa siadają. Z wysoka. Coś się ruszyło. Jest, jest, jest. O. Pięknie. Cyk, ten go wyprzedzi. Chodźcie, chodźcie na deskę, na deskę. Dobra, są odbite. Tu jeszcze dwa i dwa. Tu jeszcze dwa i dwa. Dobrze, że z kierunku. Ale trzeci był już od wschodu, więc te gołębie gdzieś się pomieszały. Jest, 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 jest następny. Składa się, składa się, jest, jest. Dosłownie upłynęło niecała minuta. Fajnie jakby seryjnie, ale pięknie. Coś pięknego. Na deskę, na deskę. Luks. O, pięknie. <laughs> Tak, tak mają siadać. Nie seryjny, ale pięknie siadła samica. 7, 8, nie wiem, czy widzisz, za drzewo wchodzą. Za drzewo wchodzą, ale się nie oderwie nic chyba. Pod samymi linkami u góry. Nie będzie chyba widać nawet. Nie, nie widać. Fajnie, jakby się nagrywa. I samce siadają. No nie, nie mogą samce właśnie dać. Czekaj, odwróć jest. No na razie. Samiec siada. Dzisiaj samce siadają, a postawiłem na samicę i to jest niepokojące. Co to się podziało z tymi samicami? Ale zobaczymy, patrzmy dalej. Jest 7 gołębi. Ta seryjna samica. No, dokładnie.
Chyba samica wyszła.
Robert miał dwa.
No, Robert znowu dwa.
Jest seryjny.
No mamy aktualnie 10 gołąbków i serię stypowanych z tej 700. No lot dziwny, no takie loty przekładane, różne są opinie na temat przekładanych lotów. Nie? Ja jestem tego zdania, że powinniśmy przekładać tak loty, żeby pogoda była. No dzisiaj w miarę pogoda jest ok, chociaż słonko mocno operuje i na pewno po trasie było burzowo, bo gołębie, widzimy po gołębiach, jakie przyszły. Przyszły gołębie bardziej te, co do tej pory mniej robiły konkursów, wolniejsze, nie szpicowe. Tych szpicowych jeszcze nie ma, więc albo posiadały, albo dokładają kilometrów i lecą. Natomiast mniej więcej jest, o teraz jest równa godzina od przylotu naszego pierwszego gołębia. Mamy 10 gołębi z 30, więc lot w miarę dosyć wymagający. Moje zdanie tak na temat tych przekładania jest takie, że no ma to swoje plusy i minusy. No musimy szukać w miarę warunków, żeby dało się wypuścić. Dzisiaj te warunki były spełnione, natomiast no jest to pewna komplikacja, to jest dzień roboczy, ludzie chodzą do pracy, więc mało ludzi, hodowców dało tych gołąbki. Wiem, że kolega Andrzej, tutaj sąsiad, ma już serię przed nami, chociaż zgłosił ją przed chwilą. Też kolega z tyłu, który prowadzi i do oddziału, tam jest team Waligura, też mają serię, mają 13 gołębi zgłoszonych. U nas było w sekcji 50 gołębi do konkursu. No jest to na pograniczu na pewno, nie wszyscy zgłaszają, no bo pewnie są w pracy. Zgłoszone mamy kilka gołębi od kilku hodowców i to też by trzeba było jakoś rozwiązać, żebyśmy z takich lotów mieli może jakąś grupę i na tej grupie wpisywali te gołębie, wtedy łatwiej jest. Może kiedyś dojdzie do tego, że będziemy mieć w nodze gołąb będzie miał taki nadajnik, że będziemy na bieżąco online widzieć, ile tych gołębi siada. Pierwszy gołąb dzisiaj zaskoczył godzinę temu. Do tej pory specjalnie się tam nie wyróżniał, ale widać, że z dużym impetem siadł na deskę i pewnie będzie szpicowo w czołówce. Ja nie przepadam osobiście za tymi 700-kami, zwłaszcza jak jest taka pogoda dosyć przypieka, warunki zmienne, co chwilę przewalają się chmury burzowe. Te burze musiały być na trasie, to jest pewne, bo śledziliśmy radary. Natomiast no, też trzeba powiedzieć, że 9 godzin lotu 700 km to jest normalny w miarę czas i rozciągłość tych gołębi na trasie jest dosyć duża.
Część na pewno gołębi przeleciała, prawdopodobnie napiła się szybko albo w ogóle nie piła i jest na mecie. Większość gołębi pewnie już siedzi, to co się będzie podrywało, będzie dochodziło. Część gołębi z kierunku, część gołębi z tyłu, więc to świadczy o tym, że ten lot musiał być po prostu z jakimiś anomaliami pogodowymi, bo nie przychodzą wszystkie gołębie po trasie z kierunku. Dobry lot, trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy chwycili tą serię typowaną. Siódemka w miarę jest, walczymy o tytuł mistrza z całości, no bo to nam pozostało, brakuje nam tam jednego lotu do GMP. No ale cóż, no leci się tak jak się leci, warunki na ile pozwalają. Gołębie na razie dają radę, zostały jeszcze nam dwa loty, została nam 300 i 700. Podejrzewam, jak co roku wszystko się będzie rozstrzygało na ostatnim locie. Gratulacje dzisiaj wszystkim, którzy brali udział w tym locie. Lot na pewno nie należał do najłatwiejszych. No i czekamy na przylot jeszcze pozostałych gołębi, no bo brakuje jeszcze 20 gołąbków, które są w trasie. 4Pigeons for you, dobry lot. Trzymajcie kciuki, żebyśmy złapali serię i do zobaczenia na następnym locie.